Lecimy?
Tak, tniemy <laughs> diamencik.
Głos mamy?
Tak, tam skacze, to mamy. Witam serdecznie, moi drodzy, na kanale Niech to Szlak. Dzisiaj rozmowa z Bogdanem Chyłką? Chyłkiem?
Bogusławem Hynkiem. <laughs> Ale się przygotował. <laughs> Nawet nie wiesz, z kim rozmawiasz.
Staram się was zaskakiwać każdym razem, siebie też. Spotkałem się tutaj podczas festiwalu górnolotni, którego jest organizatorem.
Startujemy.
A jak ty się w ogóle tytułujesz?
Wiesz co, zacznijmy od tego, że dwie pasje moje takie życiowe to jest sztuka i podróże.
Bo... Okej.
I staram się łączyć to w instytucji, w której pracuję i zajmuję się i wystawami, i też prowadzę taki cykl podróżniczy Za Horyzont Domu, który się zrodził 12 lat temu.
I tak trafiłem ja na tą postać, oglądając
Tak. I dwa festiwale, właśnie Górnolotni, który wczoraj się rozpoczął, jesteśmy jeszcze tutaj przed.
w Tarnowie
I Dalekosiężni, który jest taką letnią odmianą, bardziej już taki podróżniczy festiwal.
festiwali. A kiedy zaczęła się twoja przygoda z podróżami? Czy to tak od rodziny, od dziecka?
Wiesz co, to jest fajne pytanie i ja lubię powracać właśnie do tych czasów takich jeszcze, gdzie nie było komórek, komputerów, mapy i tak dalej. To oczywiście w dzieciństwie zaczęło się chyba gdzieś tam od tutaj okolicznych Pogórzy. Później były oczywiście Beskidy, Bieszczady. W Bieszczadach też swoją żonę poznałem. Pamiętam lata 90., gdzie na takiej tandecie na Kapłanówce kupiłem sobie ramę do roweru, złożyłem sobie pierwszy rower, wtedy jeszcze, wiesz, przerzutka Faworyt to był szczyt luksusu. No i tak jeździliśmy gdzieś rowerami, trochę też staraliśmy się wędrować po tych górach. No i tak sukcesywnie, później tam Korona Gór Polskich 28 szczytów, później Wielka Korona Tatr 12 szczytów, no i później gdzieś tam Dolomity. I w Dolomitach zakosztowałem właśnie tych takich długodystansowych przejść, gdzieś tam trochę feratami, ale tak zawsze mi się marzyło, żeby włożyć ten plecak i iść tam, nie wiem, miesiąc na przykład przez góry. No i oczywiście to się łączyło tam w pewnym momencie ze wspinaczką, z biwakami gdzieś tam w dziczy. No i tak jedno z pierwszych to był chyba GR20, a potem po tym GR20 pomyślałem, że fajnie było jednak się porwać na coś głębszego i był ten właśnie HRP, Haute Randonnée Pyrénées.
Okej. O którym dzisiaj porozmawiamy. A czemu wybrałeś HRP, a nie na przykład GR11 czy tam 10, czyli jakby fragmenty tych szlaków?
Większa przygoda.
To jest połączenie tych dwóch.
<laughs> Tak, znaczy wiesz, oczywiście tam czasem się krzyżowała ta droga, ale bardziej mnie ekscytowało to, że ja muszę się poruszać z nawigacją, z kompasem, z mapami i no trochę tak z dala od cywilizacji. No To są trzy takie rzeczy właśnie: post, medytacja i samotność, nie?
No właśnie post to u ciebie to było <laughs> widać później na filmie, jak ty schudłeś.
<laughs> Tak, 12 kilo wtedy zrzuciłem.
Ty wędrowałeś ten szlak, pokonałeś go w ile dni? Bo tam 40 odcinków, 33.
33, 33. Tak, właśnie wiesz co, no psychika jest tutaj kluczowa w tego typu długich wyprawach i na początku, wiesz, no nagle lądujesz w obcym zupełnie miejscu i wiesz, że masz pewien dystans do przejścia i no tęsknisz, nie? Za, nie wiem, domem, za cywilizacją, za jakimś trochę może świecie, w którym żyjesz na co dzień. Aczkolwiek starasz się o tym nie myśleć i wędrujesz, wędrujesz, wędrujesz. No ale tak zacząłem trochę te, wiesz, jeden...
Może wprowadzę osób, które nie wiedzą, czym jest HRP. To jest szlak, który biegnie przez Pireneje, przez całe Pireneje, ma 800 kilometrów.
No 850 tam, ja przyszedłem 870, bo są różne warianty. Tak naprawdę to Georges Véron wymyślił, taka jest idea, żeby po prostu przemierzyć te Pireneje niekoniecznie jakimś konkretnym szlakiem, nie?
I właśnie, bo właśnie chyba nie ma stricte...
Tylko po prostu od oceanu tam do Morza Śródziemnego, nie?
Mhm. Jak się przygotowałeś do tego szlaku? W sensie takim, że siedziałeś nad mapą, sobie wyznaczałeś sobie jakoś tak...
Tak, ja jestem takim bardziej dosyć skrupulatnym gościem i lubię sobie tak dokładnie wszystko w miarę opracować, ale <laughs> oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Życie zweryfikowało?
Starałem się mieć trochę tam żywności, bo wiedziałem, że tam kilka razy tylko się z cywilizacją ta droga gdzieś tam mi się połączy.
<laughs> Połączy ten...
No. Ale to, wiesz, ja na początku zacząłem forsować te szlaki. Po prostu skończyłem jeden dystans, stwierdziłem, że jeszcze mam siłę, jeszcze mam, wiesz, moc i mogę pociągnąć połowę kolejnego etapu. I tak rzeczywiście przez dłuższy czas robiłem, ale eksploatowałem tak organizm, że w pewnym momencie, wiesz, no poleciałem i to tak, że wiesz, ostro sobie rozbiłem głowę i...
Ale poleciałem, czyli odpadłem od skały, coś tam, czy poleciałem w sensie, że jakby tak szybko szedłem, że jakby już byłem zmęczony?
Poleciałem, na półce się zatrzymałem, wiesz, no było parę takich rzeczy, gdzieś tam musiałem coś żywcować kilka razy, rzeczywiście trzeba tam używać rąk, ale nie jest tak tam bardzo trudny, skomplikowany szlak.
Okej.
Myślę, że dla kogoś, kto przeszedł Orlą Perć, to myślę, że spokojnie sobie może na tym szlaku poradzić.
Okej, właśnie, bo to też jest tak, że te GR20, o którym byłeś wcześniej na Korsyce, uważam jest za najtrudniejszy.
Nie, no to lajcik jest, lajcik.
<laughs> Lajcik, okej. <laughs> Czyli najpierw GR20, później HRP, tak. <laughs>
No tak. Później były Alpy, to był ten nie Via Alpina, tylko z północy na południe, czyli tam z Monachium w Dolomity. No bo to tak też staram się, żeby 3 tygodnie, 4 tygodnie, 5 tygodni. No najdłuższa wyprawa to była właśnie ta HRP i Japonia. Japonia Shikoku, to jest taki szlak 88 buddyjskich świątyń.
Ale też chyba 2 lata temu przeszedłem Bałkany. To jest też taki Kom Emine szlak, fajny bardzo.
A tak. Mhm. Też natrafiłem na ten filmiki.
Mhm.
A powiedz mi, te 40 etapów HRP, 41, to były 41 twoich etapów, które ty sobie wyznaczyłeś, że każdego dnia pokonam 30, 20 i po ile tam kilometrów pokonywałeś?
41, no. Mhm. Tak. Ja sobie, tak. A wiesz co, musiałem gdzieś tam sięgnąć.
Tak średnio, no bo... Albo...
Rekord, pamiętam rekord i wiesz, mam wiele takich fajnych migawek i takich bardzo miłych wspomnień z całej tej trasy. Rekord to był chyba 50, nie wiem, 4 kilometry, ale to było tak, że zrobiłem jeden etap i pomyślałem, pociągnę następny. I gdzieś tam miałem jakąś tabliczkę, że jest jakieś schronisko, to stwierdziłem, że sobie tam podładuję baterię, że może sobie odpocznę. Później okazało się, że minąłem to schronisko i wiesz, zobaczyłem na mapę, że jest skrzyżowanie z asfaltem i że jest stacja benzynowa. I miałem taką projekcję zimnego piwa, Coca-Coli. W ogóle podczas takiej wędrówki to jedzenie to są super projekcje i pamiętam też taka kabana, bo tam jest dużo różnych takich schronów naturalnych, w których można zupełnie za darmo przenocować.
Tak jak to są... <laughs>
Znalazłem trochę oliwy z oliwek i taką małą kosteczkę masełka. Jak mi to smakowało, to po prostu <laughs> no takie życie.
Ile ważył twój plecak, jak wyruszałeś? Bo wiem, że tam miałeś około 40 posiłków chyba, nie?
Miałem dużo.
To jakiś tam...
Nie, wiesz co, nie miałem aż tyle. Chociaż nie pamiętam, ale 35 na pewno miałem liofów. No, wiesz co, myślę, że z 15-16 kilo na pewno ważył.
A to nie aż tak dużo tak naprawdę.
Nie, no raczej staram się tak lajtowo wszystko traktować. Miałem taki też mały swój namiocik, jedyneczkę, no śpiwór puchowy podstawa, bo parę razy też gdzieś tam przechodziłem przez takie momenty, że no ciężko było, śnieg.
No, widziałem, że tam po prostu śnieg i tak dalej i tam.
Tak. Raz
Bo w jakim etapie, w którym momencie ty szedłeś jakby porze roku? Tam był lipiec, lato.
to było lato, ale wiesz, w tych Pirenejach wysokich, no to tam wiesz, w pewnym momencie to gdzieś na pewno to było około 0 stopni i pamiętasz, było 4 pory roku w ciągu dnia i byłem już tak przemoczony, przeszedłem przez 3 szczyty, czwarty miałem, nie mogłem znaleźć drogi po prostu zejścia z tego szczytu.
A temperatura spadła najzimniej?
Była taka mgła i było tak ślisko, że bałem się po prostu i musiałem trochę obejść naokoło i gdzieś tam zszedłem do schroniska, zapytałem się kogoś o drogę. Już byłem tak przemarznięty później, jak dochodziłem do drogi. Też było jakieś schronisko, ale jakaś... To dużo właśnie było takich momentów, że jest na mapie zaznaczona kabana, schron, której nie ma, albo ja go nie znalazłem, wiesz, no i wtedy zagwozdka, co tu dalej robić, albo się gdzieś rozbić, bo już padasz, albo <laughs> coś tam szukać i tak dalej. Tu wiesz, leje ci cały czas, nie? Ty już szczękasz zębami, śnieg gdzieś tam, wiesz.
Wiecie, bo powiedz mi, jak się do tego przygotować tak, żeby nie brać ze sobą za dużo? I jakie miałeś Ile miałeś warstw odzieży na przykład? Czy miałeś jakieś, nie wiem, miałeś puchową kurtkę albo...
Tak, wiesz co, miałem z Pertexu. Znaczy to jest tak, no jak najmniej rzeczy, to wiadomo, nie?
No tak, tak.
Zawsze mam 3 koszulki, jedną mam taką z długim rękawem z merino, do tego jeszcze muszę sobie przypomnieć, co tam. Na pewno mam jedną taką kurtkę, która z Primaloftu, która mi robi za poduszkę i wiesz, czasem za ten, no i zewnętrzną membranową, ale to wszystko w miarę takie no super lekkie.
Mhm.
Ciuchy. Ja myślę, że najważniejszą rzeczą to jest to, żeby czymś zająć głowę.
Głowę.
No. <laughs> I tu książki, audiobooki są fajne.
Ale w czasie drogi, czy...
<laughs> Masz dużo czasu też na pisanie oczywiście, na wszelkiego rodzaju przemyślenia. Mało ludzi spotykasz, ale jak już spotykasz, to jest olbrzymia radość, naprawdę.
Jak... No, nawet na takich polskich szlakach, jak trafi się w taką brzydką pogodę, że nikogo nie ma, to faktycznie po 2 dniach jakby człowiek chce się zatrzymać się i porozmawiać.
Tak, tak.
Jaki tam najdłuższy okres czasu nie spotkałeś nikogo?
Wiesz co, było tak, że chyba, nie wiem, 5 dni nikogo nie spotkałem. Pamiętam taką Szwajcarkę, spotkaliśmy się przy takich krzewach malin i po prostu opędzlowaliśmy wszystkie te krzewy i tak no, fajnie nam się gadało i no, cieszyliśmy się tym, że możemy jakieś kalorie po prostu pochłonąć. <laughs> Nie? No to jest fajne.
Czy można tak zaplanować, że mniej więcej co 5 dni trafiasz do jakiejś osady ludzkiej, gdzie można sobie zapasy...
Wiesz co, oczywiście, że tak. Możesz sobie pokierować tak drogę, że trafiasz.
Okej.
To wszystko jest kwestią tego, jak sobie to w psychice poustawiasz, nie? Czy ty masz czas taki light, że sobie możesz pozwolić na 1,5 miesiąca na przykład przejścia, czy ciśnie cię, bo musisz wrócić tam do obowiązku, do rodziny, do pracy, czy coś w tym stylu, nie?
Rozumiem, że jak masz więcej czasu, to możesz sobie, bo też czytałem o osobach, które szły właśnie HRP, że po prostu sobie łapały stopa i tam zjeżdżały gdzieś do miejscowości, przy drodze zatrzymywały się, że tak
No pewnie, że tak. Jak ktoś chce, ma ochotę i tak dalej. Ja byłem raczej zdeterminowany, żeby no, cały czas łodzić codziennie.
szybciej. Zresztą właśnie mówię na twoim filmie, że tam już pod koniec mówisz, że po prostu przyspieszasz, żeby już jak najszybciej ukończyć.
No tak, tak. Ale wiesz, dużo też fajnych osób spotkałem. Kontakt, który cały czas gdzieś tam utrzymuje się na tym. Ja ci wspomniałem o tym szlaku w Japonii. To też jest fajna historia, bo poznałem Japończyka właśnie na GR20. No i tak cały czas mieliśmy kontakt. No i powiedziałem mu, że słuchaj, jadę do Japonii. Jak masz ochotę, to bardzo by mi było miło, jakbyś mnie po Tokio prowadził. Nie? I tam sobie tak ustawiłem też tą trasę, żeby... To jest 1200 kilometrów do przejścia, ja zrobiłem z tego 900, a te 300 to po prostu Podróżowałem stopem.
Okej.
Dlatego, żeby mieć kontakt z ludźmi, to po pierwsze. Po drugie, tam pomiędzy świątyniami w kilku miejscach jest taka przerwa 70-50 km, więc szkoda mi było 5 dni tracić na to. Wolałem sobie, wiesz, jak byłem blisko kolejnej wyspy, myknąć sobie i tam Shinkansenem, wiesz, zwiedzać Tokio, Kyoto, Hiroshima, Kobe i tak dalej.
Okej. A tam można się było zatrzymywać w tych świątyniach, czy...
Nie we wszystkich, ale spałem w kilku świątyniach i to jest no super sprawa.
Okej.
Miałem też okazję, to też kolejny Japończyk, którego poznałem, też mnie zaprosił, kiedyś gdzieś tam się rozbijałem i mnie zaprosił po prostu do domu na kolację i na nocleg. Naprawdę wiele fajnych wspomnień, bo to inna kultura w ogólnie, inna mentalność.
No tak, a skąd pomysł na zrobienie właśnie tego szlaku świątyń buddyjskich? Czy masz coś wspólnego z jakby filozofią, z religią?
Nie, jestem katolikiem, aczkolwiek muszę ci powiedzieć, że 17 lat jogę praktykuję, nie? <laughs> Jestem otwarty na różne religie, ale raczej jestem skoncentrowany na swojej wierze. Ale no wiesz, ciekawość innych obyczajów, innych praktyk. To było naprawdę na pewno fascynujące. Pewna etykieta, jaka obowiązuje na tym szlaku w momencie, kiedy ty poruszasz się po terenie takich świątyni. Niesamowita uczynność osób, które każdego pielgrzyma traktują jak niemal, wiesz, jakiegoś Mesjasza i w ich obowiązku jest to, żeby dać ci wodę, czy jakieś pożywienie, czy coś w tym stylu.
Okej.
To jest naprawdę super.
Super. A wyruszając na taki szlak długodystansowy, ty się przygotowujesz do tego jakoś tam kondycyjnie, czy właściwie przez cały czas uprawiasz jogę, biegasz i tak, bo wiem, że biegasz.
Tak, cały czas biegam. Joga jest też zawsze 2 razy w tygodniu, regularnie. Wiesz co, wcześniej się bardziej intensywnie wspinałem, w tej chwili już bardziej sztuka mnie pochłania. <laughs> Aczkolwiek no łażę. Ostatnio w wakacje byłem w Ameryce Południowej i w końcu udało mi się po Andach trochę połazić. No i tam też, wiesz, wyspinałem się na taki wulkan Pichincha 4700, nie? Co też było fajnym doświadczeniem.
Ale wolisz właśnie taką turystykę z plecakiem, czy wcześniej wolałeś bardziej po pionowych...
Wiesz co, no adrenalina, tak, adrenalina kiedyś tak była.
Tak?
To było 8 intensywnych lat, że wiesz, siedziałem tam z przewodnikiem i tu to załoimy i tak dalej, nie? I jeździliśmy z ekipą i po prostu no, wspinałem się, ale później, wiesz, jak nie ćwiczysz intensywnie cały czas, jak nie jesteś cały czas w treningu, nie, no to spada ci psycha, nie?
No to dobrze, bo
Po prostu no, ciężko jest ci już tam zawierzyć w swoje własne umiejętności, no i pojawia się, wiesz, to lęk, wiesz, no.
no mi się zdarzyło, na przykład, bo ja się wspinałem kiedyś tam i zdarzył mi się jakiś tam taki mniej przyjemny lot i później tak jakoś tak później stwierdziłem, że chyba za bardzo mi wyobraźnia pracowała i nie potrafiłem właśnie tak gdzieś przekraczać swoich granic.
<laughs> Lot. Ja miałem parę też. Mhm. Tak. No to trzeba umieć przekroczyć właśnie tą granicę taką. Albo ktoś ma silną psychę, bo mam wielu kumpli, którzy tam albo się trochę okaleczyli, albo no, mieli jakieś takie...
No właśnie,
Problemy.
Dzisiejszy wywiad jest trochę szybki, bo mamy mniej czasu niż zazwyczaj, więc powiedz mi trzy najważniejsze rzeczy, które zabierasz ze sobą do plecaka na wyprawy długodystansowe.
Mhm.
Plecak, ale... <laughs>
<laughs>
Nie, masz jakieś swoje ulubione rzeczy, które może nie są zbyt oczywiste, może nie koniecznie trzy, ale na przykład, że masz jakiś swój patent, nie wiem, że na przykład zabierasz jakoś tam właśnie coś, jak mówisz, zająć czymś myśli, nie? Czyli masz na przykład, nie wiem, audiobooki, czyli masz...
Mhm. Nie no, autobioki to tak, to jest jeden na pewno z tych elementów.
Bo ja na przykład powiem Ci, że nie słucham muzyki, znaczy tak, nad morzem słuchałem, jak po prostu tak wiał wiatr, że już mnie uszy bolały i ten szum mnie tak
Nie? Mhm.
zmęczył, to wtedy sobie słuchałem muzyki, ale przez to może, że może kręcę filmy i co chwila muszę coś mówić do kamery, to ja często wolę być tu i teraz i jakby nie używam, jakby bardzo rzadko używam muzyki.
Jasne. Mhm.
Może na zimowym przejściu, jak wiedziałem, że przez najbliższe 2 godziny nie użyję, nie wyciągnę kamery, to może wrzucałem sobie muzykę, która dawała mi tak, jak właśnie tak...
Mhm. Wiesz co, tak, muzyki też czasem słucham i to jest, właściwie to muzykę sobie dostrajam do okoliczności przyrody.
Okej.
I wiesz, i to jest fajne, bo wtedy się unosisz naprawdę wysoko. Kurczę, no ciężko jest tak, wiesz, opowiedzieć, trzy rzeczy wybrać co, no.
Albo, że, dobra, może tak, rzeczy, które uważasz, że zawsze muszą znaleźć się w twoim plecaku, albo mogą być to rzeczy, które stwierdziłeś podczas swoich podróży, że niosę się niepotrzebnie.
Fajnym patentem, który zrewolucjonizował moje wyprawy, to było odkrycie takiego, to się nazywa tywek, taka mata.
Mhm.
Ona jest stosowana w izolacji przy dachach. Jak byłem na HRP, nagminnie przebijałem dmuchaną matę i to był po prostu koszmar, bo ani izolacji, ani odpoczynku.
Okej. No tak, bo jesteś... <laughs>
I nawet, wiesz, próbowałem ją wysłać później do wulkanizacji, tam do firmy, nie? I oni mówili, że no załataliśmy ci 8 dziur, ale dalej nie jesteśmy w stanie opanować tego i damy ci nową, nie? <laughs> To była taka historia.
Okej. Czyli, o właśnie, to jest dla mnie też interesujące.
Cześć. Kręcimy.
Dobrze, mamy tutaj. <laughs> To też jest dobre interesujące.
<laughs>
Czyli po prostu łatwo jest tam przebić materac na...
Bardzo, bardzo łatwo.
Bardzo łatwo. Po prostu kamienie.
No.
Czy tam...
Kamyczki, kolce.
Czy wyruszając w takim kolce, wyruszając w takim bo ja też właśnie myślałem o tym, o dmuchanym materacu, ale właśnie się boję tego, że idąc miesiąc gdzieś z dala od cywilizacji, jak sobie przebiję materac, to jestem po prostu jakby
Wiesz co, po HRP zawsze stosuję tywek, tą, wiesz, to jest cienkie, lekkie i jest pancerne po prostu.
taką, no.
I wiesz, wykładam sobie to na to dmuchaną matę i przez ostatnie tam, nie wiem, 4-5 wypraw żadnej dziurki, no i to na pewno poprawiło komfort odpoczynku.
Nic się nie wydarzyło. A twój namiot, który rozstawiałeś, on jest takim namiotem, który jest samonośnym, takim, bo to był taki tunel, nie? W sensie to...
Wiesz co, kupiłem go, pamiętam, w Intersporcie za 250 zł. To była taka jedynka, ona miała taką fajną konstrukcję, że miała jeden taki pałąk poprzeczny, który mi, zakładam, jak będzie lało, że mógł go szybko rozłożyć, nie?
Mhm.
I on się fajnie sprawdził też.
Chodzi mi o to, czy na przykład, bo ja mam namiot, który jest rozstawiony na kilka trekkingowych i muszę jakby go wbić śledzie w ziemię, nie?
Mhm.
I czy na HRP jest tym problem, żeby rozstawić taki namiot, czy lepiej mieć iglo?
Były takie miejsca, ale to są kamienie wtedy, wiesz, i właśnie kamieniami można to rozstawić.
No właśnie.
No. Także jesteśmy tutaj, festiwal, chodzimy.
To jest żywy, żywy organizm. <laughs>
<laughs> Tak, startujemy. Zapraszamy do Tarnowa, festiwal górnolotni albo w czerwcu festiwal dalekosiężny.
Ale to no właśnie w czerwcu, bo na kolejny festiwal, bo na ten już nie zdążycie.
Ale online jest.
Online. A będziemy na...
Ale i tak nie oglądniecie.
Tak, no bo zanim ja wrócę i zmontuję.
<laughs> Ale będą relacje, takie skróty. Także zapraszam na kanał Za Horyzont Domu.
Tak.
<laughs>
No tak, jakby powiedzieli link w opisie filmu Za Horyzont Domu, żebyście, bo czy twój kanał na YouTubie, na którym umieszczasz swoje filmy z podróży, to też jest jakby, na tym kanale też będą, bo to jest Za Horyzont Domu, nie?
Super.
Czy to jest taki kanał, który jakby ogólnie podróżniczy?
Tak. Tak. To jest no, ten cykl podróżniczy.
Mhm.
Jak była pandemia, tak stwierdziłem, że mam dużo tych materiałów i fajnie będzie się z tym podzielić. Zresztą mnie to cieszy, jak ktoś z tego korzysta, jakieś tam poradniki, jak wyznaczyć sobie trochę inspiruje.
Inspiruje do przyszłych podróży.
<laughs> Także no fajnie.
Powiedz mi jeszcze, jakieś plany na przyszłość?
O, ogromne. Cała lista tylko.
Właśnie czas, no tak?
<laughs> Nie, wiesz co?
Ile ty dysponujesz czasem w ciągu roku, tak żeby...
Wiesz co, mam to szczęście, że pracuję w fajnej firmie, Centrum Sztuki Mościce w Tarnowie. Mam fajną szefową i mogę sobie pozwolić na taki urlop miesiąc, półtorej na przykład, nie?
Okej.
Więc no to mi daje jakieś tam możliwości wyjazdu.
A jak rodzina? Rodzina mówi, jedź, jedź, nie wracaj, czy jakby...
Wiesz co? Nie, wiesz co, żonę już tak powiedzmy, że no nie chciałem użyć tego słowa, ale już toleruję tę pracę.
Wychowałem.
Patent jest taki, że trzeba to zgłosić przynajmniej z pół roku wcześniej, że mam plan taki, że jadę tam i tam na jakiś dłuższy okres czasu. I później jak czas mija, no to słuchaj kochanie, bo już tam za miesiąc już mam bilety.
Oswajać, okej.
I tak. A później to już jedziesz? To jutro jedziesz?
Ale spędzasz z rodziną też jakbyś tak aktywnie czas, czy żona już niekoniecznie, poznaje się w Bieszczadach, ale chętnie...
<laughs> Nie, ale wiesz co, no... Nie, no łazimy gdzieś tam po górach z dzieciakami. Córkę mam, która też aktywnie trenuje judo i nawet jest brązową medalistką Mistrzostw Polski.
O proszę.
<laughs> No, łazimy, łazimy. W tenisa gramy też z żoną, także...
Czy aktywnie?
No, jasne, jasne, jasne. Ale ona się nie pisze na takie długie wyrypy raczej. No, no, no. To jest jednak, wiesz, no, nie myjesz się tam przez jakiś czas, wiesz, higiena.
No właśnie.
Tutaj ty się prześpisz, powiedzmy, gdzieś tam na ławce, bo fajne to jest w tym japońskim szlaku, że są na trasie takie rest huty. I to są lokalni mieszkańcy zbudowali takie domki, w których możesz normalnie się przespać o różnym poziomie. I oni zaopatrują tam nawet, wiesz, picie, jedzenie, zielona herbatka i tak dalej.
Aha, przynoszą jakieś tam, okej.
No tak jak powiedziałem, wiesz, to wymyślił mnich Kykaj w ogóle całą tą trasę i ty idąc, bo to jest specjalny strój, wiesz, kapelusz, tam można by napisane na tym kapeluszu, że ty nie podążasz sam, tylko podążasz z duchem mnicha Kykaja i wszyscy, wiesz, są w obowiązki.
A skąd taki strój albo kapelusz można zdobyć?
Na trasie możesz sobie to kupić.
Okej.
I jeszcze jest fajna rzecz, bo możesz sobie taką książeczkę kupić i każda świątynia daje ci pieczątkę i kaligrafuje ci, wiesz.
Pieczątki.
No, oczywiście to kosztuje, ale warto mieć taką pamiątkę.
Okej. Czyli to taki pielgrzymkowy, taki Camino de Santiago jakby europejskie, czy w Europie, a azjatyckie.
Tak. Tak, azjatyckie. Mhm.
Co ci dają te podróże samo, jakby, bo zaczęliśmy, ale ja przerwałem ci, więc <laughs> moja uroka.
Wiesz co, docieram do jakichś takich głębi swoich świadomości, pokładów. No daje mi dużo czasu na przemyślenie, wymyślenie jakichś własnych projektów, które później realizuję, tam artystycznych czy filmowych. No ale przede wszystkim ten reset jest, wiesz, taki fajny, bo właśnie koncentrujesz się tylko na tym przetrwaniu, na noclegu, na pożywieniu, nie? I na myślach. No i osobach, które gdzieś tam, wiesz, poznajesz o podobnych wartościach emocjonalnych, nie? Bo no mam wielu naprawdę znajomych właśnie z tych podróży i to są takie cenne znajomości. Nie zawsze możesz, wiesz, z kimś pogadać tak.
Bo też mam takie wrażenie z moich podróży, że wracałem, nie wiem, z takim pełnym bagażem emocji i często jakby osoby, które nie podróżowały, jakby nie są w stanie tego, tak, one uważają, no ja też byłem na wakacjach w Grecji, nie?
Dokładnie, nie czują tego. No. No tak, <laughs> no, wiem, wiem.
I ja to nie były wakacje, ale te osoby jakby tego nie...
Tak.
I przestałem już opowiadać tym wszystkim ludziom, którzy jakby nie chcą tego słuchać, w sensie, że jakby nie potrafią się ze mną zestroić, po prostu stwierdziłem, że zachowuję to dla siebie, dla osób, które chcą to o tym porozmawiać, a nie po prostu wszystkim dookoła opowiadać o moich podróżach.
Mhm.
Wolisz samotne podróże, czy w grupie, czy w małych grupach?
Wiesz co, nie, nie. To jest tak, że w pewnym sensie to nie jest tak mój wybór, nie? Że no, to jest często, że ciężko jest komuś się dopasować do tego i też no niekoniecznie do tempa, bo ja lubię dosyć szybko się przemieszczać, nie?
Okej.
Ale no są takie wyprawy, no, gdzie biorę kumpla i tam na przykład Gomerę przeszliśmy dookoła, to jest fajna trasa taka, nie wiem, na 5 dni, tydzień na Wyspach Kanaryjskich, bardzo fajna trasa, ale też wymagająca, bo są klify, jest dużo podejść.
Mhm.
Ale można fajnie biwakować na dzikich plażach. Super.
Na HRP takie niebezpieczne momenty, bo czy miałeś taki moment w ogóle, że czułeś, że jesteś bliski tego, żeby zrezygnować z przejścia? Bo na przykład, nie wiem, po ulewnej burzy, gdzie powiedziałeś, że to była największa...
Było kilka trudnych momentów, ale nigdy nie było tak, że odpuszczam, nie?
Okej.
Nie miałem takich myśli, że raczej tak konsekwentnie staram się dążyć do celu. Może nie po trupach, ale wiesz, no trzeba usiąść, wiesz, ochłonąć trochę, nie? Wiesz, napić się herbatki, uporządkować myśli i wiesz, zebrać się, wysuszyć skarpetki, <laughs> przyklejać te 15 odcisków na stopach, nie? I wiesz. O, fajnym patentem z tych rzeczy, które biorę teraz ostatnio, to są buty Hoka.
Hoka.
To są, wiesz, buty, które mi się sprawdziły już na wielu wyjazdach i są rewelacyjne.
A okej, ja używam innych, więc ja pytam się, co w nich jest takiego, co cię urzekło? A to są twoje pierwsze biegowe buty, w których chodziłeś? Czy miałeś do czynienia z innymi? Albo czy chodziłeś tylko w trekkingowych, a teraz biegasz chodzisz w biegowych?
Wiesz co, w różnych chodziłem i biegałem i wiesz, w Salomonach. Salomon bardzo, bardzo lubię firmę i uważam, że świetne produkty robią. Inov też mam buciki, też w nich biegałem w jakichś takich błotnistych, deszczowych terenach.
Mhm.
Miałem też Millet. Millet mi kiedyś tam zasponsorował parę rzeczy i też testowałem takie buty. Dosyć fajnie się sprawdziły to właśnie na HRP. Ale wiesz, odkąd skoczyłem w Hoka, to jest to. One są z takiej, wiesz, grubej podeszwy, wiesz, o co chodzi, nie?
No tak.
I są szalenie wygodne. Po prostu amortyzują ci, jak masz i niesiesz ten plecak z obciążeniem, z tym wszystkim, wiesz, kolana ci tak nie cierpią na tych wszystkich.
Jasne. A powiedz mi, one przeżyły tą wyprawę, czy...
Wiesz co, no też mam chyba z piątą parę w tej chwili, nie?
No wiem, ale bardziej chodzi mi o to, czy...
Ale najfajniejsze to było w ogóle w Bułgarii, jak ubrałem pierwszego dnia, słuchaj, rozwaliłem buty.
Okej, ale...
Tak, że wiesz, na korzenie wydarłem je. <laughs> I zresztą tam na filmie widać, one były tak pocerowane, wiesz, poszyte, ale dotrwały do końca, no.
Okej. Bo właśnie zastanawiałem się, czy idąc właśnie HRP i trzeba mieć jakby gdzieś w depozycie drugiej pary butów na przykład, czy one po prostu przetrwają. Znaczy pewnie zależy dużo od warunków, od sposobu...
Rozważałem ewentualność zakupu jakichś innych, ale byłem, no te tak ratowałem. I to było niesamowite, wiesz, tutaj się ściemnia. Ja mam dwie dziury, stare, w butach i to takie, że mi palce normalnie widać.
Okej.
Mam igłę i nić, i dratwę, nie? Łamię igłę. No i co mi zostaje? Zostaje mi klej i łatki do materaca. No to dobra, no to kleję to i wiesz, 2 dni wytrzymały, a później udało mi się gdzieś tam u kogoś wyżebrać właśnie tą dratwę, igłę i postrzywałem. I tak kilka razy jeszcze i dotrwały.
Naprawdę? Znaczy, bo zastanawiam się, czy zszycie takiego materiału, bo tych, rozumiem, że ci porwał się ten materiał na tych butach. Mam wrażenie, że cerowanie tego materiału sprawi, że on się szybciej rozerwie niż właśnie naklejenie łatki.
No.
Że łatka jakby tak, jakby nie naciąga tego materiału, on się bardziej nie...
Mhm.
Takie mam odczucie, ale okej.
No wiesz, no musisz improwizować. Drut czy coś, wiesz, taśma srebrna, no różne są.
No...
Schroniska, one są drogie? Nocowałeś często w schronisku, czy raczej przy...
Wiesz co? Nie, chyba ani raz chyba nie nocowałem.
Dlaczego?
Przy schronisku, wiesz, chyba mi się zdarzyło gdzieś tam przy schronisku. Wiesz co, jakoś tak nie chciałem chyba wydawać pieniędzy, nie?
Okej, a bo one są drogie?
Poza tym tak sobie też chyba założyłem, że nie chcę, nie, korzystać z...
Okej. Oni brali ci opłaty za biwakowanie obok, czy za...
Wiesz, nie, zawsze na dziko spałem. Wiesz co, w Alpach pamiętam, że tam gdzieś byłem raz zmuszony spać w jakichś miejscach, no. Wiesz co, będziemy chyba kończyć, bo już tutaj mam gości i będę musiał ten działać, no.
Dobra. Moi drodzy, ten wywiad jest bardzo krótki, ale mam nadzieję, że nie będzie ostatnim. Znaczy krótkim, <laughs> krótkim to będzie ostatni, ale mam nadzieję, że jeszcze nam się uda porozmawiać. Zapraszam Was serdecznie na filmy, to jest 5 odcinków z HRP, ale również na inne filmy naszego gościa, który tam wędruje i wrzuca jakiś czas. Były dla mnie na tyle inspiracją, że przyjechałem tutaj przez całą Polskę, żeby się spotkać i żeby wpaść na ten festiwal. Więc zapraszam Was serdecznie. Link do tego filmu, do kanału będzie. Masz Facebooka albo Instagrama?
Mam, tak. Za horyzont domu, proste.
Też wszystko ok, wszystko za horyzontem domu.
Za horyzont domu lecimy.
Dobrze, ja dziękuję Ci serdecznie
Będzie mi bardzo miło. No, dzięki serdeczne.
i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech to szlak.
Słuchaj, to jest Maciek Hawrylak, tam jest jego wystawa, wicemistrz świata w Ironmanie i w ogóle tysiące fajnych przejść.
Dobrze.
Cześć.